Dobra, zmieniam sobie nick na Discordzie.
Ja pierdolę, Adaś.
Nick.
Yo, mister White, racist? What the hell?
<laughs>
Egalitarian Tromtadracja, Dezylwa, kurwa, fiut. Kurwa.
No jest.
Hello, hello. Can I photo? I'm big fan, mister White. Oh my god, you're not white. mister Black.
What the hell? What the fuck?
Yo,
Man.
Okay.
dude.
Dude, what are you doing?
Pass him attack, you fucking gay.
<laughs>
Nie rozumiesz.
No wiem. <laughs>
No co odpierdalasz? No ty jesteś popierdolony. Zabij go. Zabij go.
Ej! Proszę! No znowu dostał w nogę, nie mogę!
Oh, yeah, yeah, yeah.
No przypieprzony arbuzik! Przez arbuzika wszystko.
I'm gonna rampage today.
Right, right, right.
Oh my god, that's a nice gun.
Man. <laughs>
Stupid.
Move. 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 Fucking bitch.
A! Proszę!
Ja ma osiem dwa osiem. A my robimy coś takiego, chłopie, ja mam dwadzieścia killi. Epicko. What the hell, man? Yo. That's kinda sus. Dmucha, yo. Potem koło niego granat wybucha, yo.
O.
Jestem rasistą. Yo.
Hej.
On gra technika za kamerką.
Gościu mnie zabija.
Aj.
Gościu mi zadał siedemdziesiąt H P.
Where he be though?
siedemdziesiąt P P ci zadał. Monka. No ja mam.
Plantuj to.
I plant the boom boom, man. Look, I do the Middle East.